Cześć.
Witamy Was bardzo serdecznie.
W poradniku lesbijki.
Od czego zaczynamy?
Dzisiaj porozmawiamy o tym, czy jeśli jesteś lesbijką, czy wszystkie twoje znajome i koleżanki muszą być lesbijkami.
<laughs> Ja mogę zacząć, bo u mnie jest wręcz odwrotnie. To właśnie koleżanki homo stanowią znaczną mniejszość i nie wiem, czym to jest spowodowane. Może tym, że jakoś niezbyt dużo mamy tych znajomych, ale dla mnie to w ogóle założenie jest z pompy.
Dla mnie też, być może tak paradoksalnie, ale ja też mam zdecydowaną większość znajomych, które są kobietami heteroseksualnymi. I kiedyś sobie myślałam, jak w ogóle wchodziłam powoli w ten świat, to zastanawiałam się, czy ze mną jest wszystko okej, że mam tak mało znajomych z branży. I czułam się taka trochę wybrakowana przez to, że nie mam aż tylu znajomych, bo jak poznawałam z kolei inne osoby, które były, załóżmy, homoseksualne, czy to były lesbijki, czy to byli geje, to oni już mieli jakichś znajomych w swoich kręgach, którzy byli tej samej orientacji. I ja sobie myślałam, że chyba jakoś zaniżam tą normę i mam za dużo znajomych jednak heteroseksualnych. I dzisiaj z perspektywy czasu wydaje mi się to bardzo śmiesznym, takim płytkim myśleniem, ale kiedyś tak myślałam i się tym nawet bardzo przejmowałam.
Ja myślę, że też dużo do znaczenia ma to, czy szukasz jakby potwierdzenia swojej normalności w środowisku, bo nie przeczę, że tak może być. Jako osoba, która, nie wiem, boryka się na co dzień z odrzuceniem, no to logicznym będzie, że będziemy szukać znajomych tam, gdzie nam bliżej naturalnie, czyli podobnych do nas. Ja nie mam problemu ze swoją tożsamością seksualną i ze swoim związkiem. I kiedyś, nie wiem, czy się z tym zgadzam, czy się nie zgadzam, ale kiedyś ktoś powiedział mi, chyba moja ex, że im mniej znajomych homoseksualnych, tym mniej problemów. I trochę się z tym zgadzam, a trochę nie, bo myślę, że to bardzo dużo zależy od człowieka, a nie od orientacji. Ale nie raz i nie dwa słyszałam właśnie o tym, że wśród takich właśnie znajomych bardzo często dochodzi do takich wewnętrznych zdrad. Niemniej jednak mówię wam, że Bardziej obstawiam, że to chodzi o typ człowieka, który ma zdolności do tego, a nie o to, czy jest homoseksualny, czy heteroseksualny.
Też tak uważam, ale myślę, że im więcej masz w kręgu, jeśli ty jesteś homoseksualna, im więcej masz w kręgu kobiet, które są homoseksualne, to siłą rzeczy prawdopodobieństwo wydarzenia się jakiejś dramy lub jakiejkolwiek sytuacji zwiększa się przez to, że w twoim otoczeniu są kobiety, które mogą być zainteresowane tobą, albo ty możesz być zainteresowana nimi, a jednak jeśli przebywasz z towarzystwem, które jest heteroseksualne, no to, że tak to nazwę, nic ci nie grozi, bo ani ty nie jesteś zainteresowana, ani oni nie są zainteresowani tobą.
<laughs> A czy masz taką potrzebę, żeby zwiększać swoją liczbę lesbijskich koleżanek?
Kiedyś właśnie czułam taką potrzebę, ale to, nie wiem, wynikało z mojej niedojrzałości trochę, takiego dziwnego podejścia do tematu i kiedyś miałam takie myśli, ale one już daleko, dawno, dawno odeszły daleko, daleko sobie. I dzisiaj nie mam takiej potrzeby i im mam mniejszą taką potrzebę, tym większa ilość kobiet homoseksualnych mnie otacza.
A ja w ogóle nigdy i nie będę, nikogo nie będę kategoryzować ze względu na to, czy ktoś jest lesbijką, czy nie. Jeżeli jesteś po prostu fajną osobą, która wniesie coś wartościowego do mojego życia, to możesz być nawet kim, żeby nie obrazić.
No to... Mhm.
Kimkolwiek chcesz, to możesz być kimkolwiek chcesz. I nie będę kategoryzować, o, ty jesteś lesbijką, dobra, chodź. Absolutnie to nie ma żadnego znaczenia. I okazuje się, wiesz co, ja tak sobie jeszcze myślę, że nasza ilość lesbijek w towarzystwie jest też trochę spowodowana tym, że jednak statystycznie tych lesbijek w naszym mieście jest nieporównywalnie mało do par na przykład, albo w ogóle do osób heteroseksualnych, więc być może statystycznie to się nie ima, tak czy siak, nie?
Być może tak, ale czy z nas są takie dusze towarzystwa, że jakby było więcej tych kobiet, to byśmy z większą ilością się spotykały? Nie sądzę. Nie sądzę, bo...
To źle brzmi.
No, ale taka jest prawda. Nie jesteśmy jakoś super rozrywkowe i towarzyskie, chociaż uczymy się trochę tego, że jednak relacje międzyludzkie są super i za każdym razem dochodzimy do tego wniosku, ale
No ale mi wystarczy głaskanie kozy
mi też właśnie o to chodzi, więc i nie obchodzi mnie, czy koza jest homoseksualna, czy heteroseksualna.
i przytulanie drzew.
Koza to jest koza. Ale kiedyś nam jedna dziewczyna, jedna nasza obserwatorka napisała właśnie to, co ty mówisz, że jak zrobiłyśmy odcinek o grupach wsparcia dla lesbijek, to ona stwierdziła, że Ona do takiej grupy nigdy nie dołączy i nie dołączyłaby, bo ona nie określa siebie człowieka jako lesbijkę, tylko po prostu jako człowieka i dziwnym byłoby dla niej to, żeby orientacja seksualna miała ją łączyć z innymi kobietami i myślę, że to też jest bardzo ciekawy punkt widzenia.
Mhm. Jak najbardziej. Ja też bym chciała być postrzegana jako Mariolka. Mariolka z Opola. Kamińska z Pomocnego.
Mariolka i Kamińska. Może Justynka i Stachera.
O, może być. Stachera z Chałupek.
Justynka z Pomocnego.
A Mieszko skąd był?
Z Bogdańca.
<laughs> No nie wiem.
Tak?
Ty, no ale co, jeden Mieszko tylko był na całą wioskę?
No nie wiem, tam się nazywali Mieszko Długopalczasty i taki tam.
A ty jak byś się nazywała?
To kiedyś rozmawiałyśmy.
Justyna Diastema?
Nie, coś z czołem było.
Aha.
No nie wiem, mam duże czoło, więc...
Odbiegając od tematu.
Więc tak, ja uważam, że to, że jesteś lesbijką, absolutnie nie powinno wpływać na to, czy w twoim towarzystwie są tylko lesbijki. Myślę, że naturalną taką cechą człowieka jest to, że dążysz do ludzi podobnych do siebie, ale nie, żebyś za wszelką cenę miała teraz szukać sobie znajomości, bo masz mieć znajomości tylko w branży, bo jesteś lesbijką i będziesz się trzymać teraz tylko z lesbijkami. To byłoby bardzo dziwne podejście i bardzo takie ograniczające, bo jest tylu pięknych, fajnych, ciekawych ludzi i starajmy się ich nie kategoryzować przez, nie wiem, orientację seksualną, przez wierzenia, przez wyznania polityczne, tylko po prostu patrzmy na to, jakimi są ludźmi, jeśli nam odpowiadają, no to niech dołączają do naszego grona znajomych. Tak?
No ja tak patrzyłam na ciebie, bo tak sobie pomyślałam, że ci wybaczam, że jesteśmy pokłócone, bo my tutaj trochę przyszłyśmy na fuchany i tak słucham ją i patrzę, jaka jest piękna i sobie myślę, wybaczę ci tym razem.
Ty też całkiem jesteś piękna.
Masz rację i bardzo jest mi pięknie słuchać, że moja partnerka, z którą dzielę życie i jak się okazuje też i kłótnie, <laughs>
Wzloty i upadki.
ma takie piękne podejście do drugiego człowieka i bardzo jest mi ciepło na sercu, bo zawsze marzyła mi się taka partnerka, która nie ocenia, nie kategoryzuje, nie przypina etykietek. No, zdarza czasem nam się kogoś tam obgadać, ale bardziej z czystej takiej ciekawości, że ktoś wybiega poza normy naszego pojęcia i często się łapiemy i tak.
Podziwiamy taką osobę.
No ale w jakimś stopniu jest to trochę obgadanie.
No jest, no, ale to jest chyba cechą ludzką.
Nie wyobrażam sobie być z kimś, kto ocenia na zasadzie, nie wiem, wiesz, ten jest informatykiem, o, to tak jak wiesz, popatrz, to jest taki przykład. My tutaj mówimy o lesbijkowaniu, ale wyobraź sobie, czy ty pracując w pet foodzie, Zadawałabyś się tylko z pet foodowcami? No to jest chore. To tak samo na właśnie wydźwięk ma, jesteś lesbijką, czy zadajesz się z lesbijkami? A ja pracuję z IT, z niemieckim i co? I mam mieć tylko kolegów z IT i po niemiecku gadać z nimi?
No zupełnie bez sensu. A tym bardziej się cieszę, że my się nie ograniczamy w żadnym stopniu, bo uważam, że mamy cudownych takich najbliższych znajomych. Czy to Pioterka, czy Kitu. To są osoby heteroseksualne, 1000% heteroseksualne, a mimo tego...
Kitu tam nie wiem.
<laughs> No, dobra. <laughs> No okej, ale powiedzmy, że tak oficjalnie. I byłoby mi bardzo przykro i bardzo szkoda utracić takie znajomości tylko dlatego, że oni nie są homoseksualni.
Może tak zrobimy.
Że co?
Pioterku, nie jesteś homoseksualny. Od dzisiaj wypadasz z naszej puli znajomych.
To do widzenia.
Kitu, nie jesteś homoseksualna, do widzenia. I kogoś mamy jeszcze? To siostro Agnieszko, do widzenia.
To musimy się powoli z rodzicami też pożegnać naszymi. <laughs>
Im damy gwiazdkę, z wyjątkiem. W dni parzyste. Zadawajcie się z tymi ludźmi, którzy wnoszą jakąś wartość do waszego życia. Nie oceniajcie ich przez pryzmat orientacji, koloru skóry, a nawet wyznania politycznego.
Wyzwania Chodakowskiej.
Chyba że jesteś tak.
Tak?
Mhm.
Tak. Jestem ciekawa, jak to jest u was w waszych kręgach znajomych, czy faktycznie przeważają te znajomości, które są definiowane przez orientację seksualną, nawet wiesz, niespecjalnie, tylko podświadomie ktoś może po prostu łączyć się z pozostałymi znajomymi, którzy są tej samej orientacji, tak po prostu.
A jeżeli tak jest, to ja chcę znać historię, czy coś tam się zadziało, czy to rzeczywiście jest takie potwierdzenie, bo ja nie mam takiej historii u siebie prywatnie. Słyszeć to słyszałam, że tam się koleżankowały tego, tamtego i później tam zmęczone były i poszły spać.
Różne rzeczy dzieją.
Razem. Dziękujemy wam, dziewczyny.
I do zobaczenia.
Do zobaczenia. <laughs>